Cześć, witam Was serdecznie. Sezon się zaczął na dobre. My na dzień dobry życzymy wszystkim dobrych lotów, życzymy powodzenia, jeśli chodzi o wszelkiego typu przedsięwzięcia w tym sezonie. Zaczynamy teraz z grubej rury, jeśli chodzi o sezon. Natomiast dla przypomnienia, w naszej ofercie produkty, które wprowadziliśmy w zeszłym roku, plus dodatkowo turbodoładowanie i Supermaniek Sport. Są to dwa produkty, które jasno i szczegółowo w naszych filmach produktowych opiszemy, opowiemy, plus opinie hodowców, którzy to stosują. Niektóre opinie już są dostępne na naszym kanale, natomiast no, my zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do stosowania. Jeśli ktokolwiek ma jakiekolwiek pytania, problemy, zawsze można do nas zadzwonić. My jesteśmy dostępni w godzinach porannych do godziny osiemnastej, natomiast później jesteśmy zaangażowani w wiele działań, jeśli chodzi o działania lotowe, jeśli chodzi o hodowle, z którymi współpracujemy. I życzymy, życzymy wszystkim wszystkiego dobrego, powodzenia, dobry lot. Zapraszamy do oglądania i powodzenia wszystkim w efektywności działania, jeśli chodzi o ten sezon. Pozdrawiamy serdecznie, podymacze kropka p l.